W naszym studiu mamy gościa, pan Zbigniew Babalski, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Wakacje parlamentarne zaczęły się już?
Tak na dobre to się rozpoczną chyba dopiero od 30, ponieważ jeszcze te dwa dni, 28, 29 trochę zajęć jest, a tak na dobre to od 30 i potrwają do 20, powiedzmy 3, 25 sierpnia, bo później mamy w ostatnim tygodniu posiedzenie Sejmu.
To może tak krótko byśmy podsumowali to wszystko, co działo się przez ten polityczny rok.
Może krótko, bo rzeczywiście działo się wiele, a szczególnie ten rok, 2014 od stycznia, przyniósł wiele zdarzeń w polityce międzynarodowej i w polityce również krajowej.
Działo się wiele.
W polityce międzynarodowej chcę przypomnieć Państwu, że tak zwani separatyści prorosyjscy po prostu zaatakowali instytucje rządowe na Ukrainie. Na Ukrainie bardzo duże, bardzo duże zmiany. Bezpośredni sąsiad Polski, więc wiele osób na różnych spotkaniach zadaje też nam pytania politykom, czy Polska może czuć się bezpieczna. No, mając gwarancje natowskie i gwarancje Stanów Zjednoczonych, możemy się czuć bezpiecznie, ale są osoby, które pamiętają II wojnę światową. Nie chcę grozy tutaj siać w wakacje, ale pamiętają II wojnę światową. Mieliśmy sojuszników, którzy gwarantowali nam pomoc w pierwszych dniach ewentualnej agresji. Jak to było, wszyscy wiemy. Ale do rzeczy, jeśli chodzi o Ukrainę. No, ostatnie wydarzenia dotyczące strącenia samolotu przez bojówkarzy prorosyjskich, bo tak to trzeba to nazwać. Przecież to nie są zielone ludziki, którzy kupili taki sprzęt, który namierza samoloty na powyżej 10 tysięcy kilometrów, nie kupuje się w sklepie. To jest specjalistyczny sprzęt i Ukraińcy sami sobie w stopę nie będą strzelać i cywilne samoloty nie będą strącać, więc dlaczego o tym mówię? Ponieważ właściwie stanowisko Stanów Zjednoczonych jest bardzo mocne i sygnał do Putina, do Rosjan poszedł przede wszystkim do Putina bardzo ostry, natomiast Unia Europejska jakby właściwie do dnia dzisiejszego, bo dzisiaj te decyzje mocne zapadną, mówię o dniu 29 lipca, natomiast do tej pory jakby trochę Unia Europejska była zagubiona, kraje Unii Europejskiej były zagubione, nie bardzo wiedziały, jak reagować, a bo to jednak biznes, a to pieniądze. Przypomnę, że obrót Unii Europejskiej z Rosją w 2013 roku to ponad 380 miliardów dolarów, z czego prawie 90 miliardów dolarów to Niemcy.
Więc tutaj biznes przeważał nad zdrowym rozsądkiem, że nie można do takiej sytuacji doprowadzać. Dlaczego? No, chociażby dlatego, że granica Unii Europejskiej jest z Ukrainą i jest z Rosją. Przypominam, że tą granicę my mamy również. To jest z obwodem kaliningradzkim. Bezpośrednio mamy kontakt z Federacją Rosyjską, więc Polska powinna oczekiwać, powinna być sama zresztą, przede wszystkim powinna być sama bardzo aktywna i powinna oczekiwać bardziej aktywnego działania Unii Europejskiej, przede wszystkim wielkich tej Unii, myślę tu o Niemcach, Francji, Wielkiej Brytanii. Mam nadzieję, że te sankcje, które będą wprowadzone, bo o tym się mówi, ale bardziej drastyczne, doprowadzą do sytuacji takiej, że Putin się opamięta i zacznie wycofywać separatystów prorosyjskich z Ukrainy. To tyle na temat.
Wierzy pan w to?
Wierzę, ponieważ w tej chwili Unia już nie ma wyjścia. Unia już w tej chwili nie ma wyjścia i decyzje będą podejmowane i są podejmowane coraz bardziej zdecydowane. Ja wierzę w to, że w końcu tam nastąpi opamiętanie, bo oczywiście my trochę stracimy na tym też. Taka jest rzeczywistość, jeśli chodzi o gospodarkę, ale w sposób zdecydowany więcej stracą Rosjanie i Putin musi się z tym liczyć, że może to doprowadzić w konsekwencji do tego, że będzie coraz większe niezadowolenie w samej Federacji Rosyjskiej. A wiadomo, kto tam jest carem, więc kierunek będzie tylko jeden. Nasi europosłowie działający w grupie konserwatystów i reformatorów na czele z panią byłą minister spraw zagranicznych, obecnie europosłanką Anną Fotygą, złożyli wniosek o nadzwyczajne posiedzenie jeszcze na początku sierpnia Parlamentu Europejskiego, żeby te sprawy w jakiś sposób jeszcze próbować omówić i przycisnąć Unię Europejską do zdecydowanych, bardziej zdecydowanych działań. To polityka międzynarodowa tyle. Jeśli chodzi o politykę krajową, no, ostatnie posiedzenie Sejmu 25 też przyniosło wiele spraw. Między innymi odbyła się dyskusja na temat posiedzenia wniosku powołania komisji śledczą. No, sytuacja była kuriozalna. Człowiek, który przedstawiał wniosek, pan Dębski z partii, której nie będę wymieniał, czytał z kartek, tak jakby to był scenariusz napisany nie przez niego, bo tam było tak dużo rzeczowych i fachowych, ale kłamliwych rzeczy, że no po prostu zostało to napisane. Domyślamy się, że przez byłych funkcjonariuszy WSI. Jak się to zakończy, zobaczymy po wakacjach. Proszę zauważyć, że Państwo zauważcie, że wniosek został złożony, nie został poddany głosowaniu, ponieważ no jakby koalicja rządząca na czele z Donaldem Tuskiem czeka teraz na reakcję, powiedzmy, społeczeństwa. Jak społeczeństwo na to zareaguje, głosowania będą jesienią. Chcę przypomnieć, że nad likwidacją WSI głosowała cała Platforma Obywatelska i Prawo i Sprawiedliwość, oprócz obecnego prezydenta pana Komorowskiego. To też daje dużo do myślenia. Ze spraw jeszcze teraz krajowych, jeśli chodzi o naszą politykę tutaj wewnętrzną. Jest kilka projektów ustaw, które są odłożone na jesień. One będą dość istotne, chociażby dotyczące bezpieczeństwa energetycznego. Tam jest trochę zmian, to jest projekt rządowy, w końcu po 6 latach się ukazał. I została przyjęta ustawa, która, wiem, że środowiska lekarskie mocno protestują, tak zwana w potocznie kolejkowa, że kolejki mają być skrócone, tam się nakłada dodatkowe obowiązki na pielęgniarki. Sam dostałem już protest części lekarzy, łącznie z profesorami z Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, z Wydziału Medycznego, ale to dopiero po wakacjach ten temat będę próbował w jakiś sposób uruchomić. No i to by było, jeśli chodzi o politykę, w bardzo dużym skrócie podsumowane. Odwiedzałem Państwa praktycznie co tydzień, co 2 tygodnie, więc na bieżąco Państwo mieliście ewentualnie też możliwość śledzić to jest.
Wasz klub parlamentarny troszeczkę się uszczuplił o znaną osobistość od pana Jana Tomaszewskiego.
A tak. No więc tak, to jest sympatyczny człowiek. Ja z nim siedzę bardzo blisko na komisji sportu. Przy czym no, jest to człowiek, który ma też czasami, no, że tak powiem, poglądy absolutnie, które uważa za słuszne, jedyne i nie dopuszcza, że mogą być jakiekolwiek inne. I tak w tym wypadku tu się stało. Pan Jan Tomaszewski, z tego co wiem, był praktycznie rzecz biorąc, no, już prawie że na wylocie, bo nie chodził na klub bodajże od 2 miesięcy co najmniej, więc nie przychodził już na klub od 2 miesięcy. Miał też sygnały, że no po prostu jak chce być w klubie, to musi trochę się tak do koleżanek i kolegów posłów też podporządkować. No, każdy może mieć swoją opinię, swoje zdanie, ale no, przekaz, jeśli już dajemy, no to powinien być taki, jaki mamy program, jeśli chodzi o Prawo i Sprawiedliwość. U kolegi Janka Tomaszewskiego nie zawsze to było. No i doszło do tego, że praktycznie rzecz biorąc uprzedził ruch przewodniczącego Błaszczaka i wystąpił z klubu. To by się prawdopodobnie zdarzyło i tak, i tak, jeśli nie teraz w lipcu, to prawdopodobnie po wakacjach, a więc na pierwszym posiedzeniu Sejmu. Szkoda, no ale no, trzeba tu powiedzieć, jego poglądy nie zawsze są zbieżne z poglądami Prawa i Sprawiedliwości i tutaj nastąpiło, no powiedzmy, takie zderzenie, że musieliśmy się rozstać. Ja nie wiem, czy już na zawsze. Być może, że to jeszcze mamy rok czasu do następnych wyborów, być może, że jeszcze do nas wróci. Tam chodziło głównie, również chodziło...
O Łódź. Też z tego, co czytałem.
To Janek Tomaszewski mówił o Łódź, ale głównie chodziło też o wypowiedzi dotyczące ewentualnie bojkotu Mistrzostw Świata w Federacji Rosyjskiej, bo to by był też jeden z czynników <clears throat> pokazujący, bo Holendrzy o tym zaczęli pierwsi mówić, pokazujący, że jeżeli nie zmienią swojego zachowania, nie zmienią swojej postawy, ginie 300 osób i jakoś do tej pory eksperci, na szczęście czarne skrzynki są we właściwych rękach. Eksperci holenderscy, australijscy, policjanci nie mogą się dostać na miejsce tej zbrodni, tej katastrofy. Więc Holendrzy wystąpili z dość ostrą taką reakcją. Wie pan, ja pamiętam rok 80., kiedy nie pozwolono polskim sportowcom pojechać na Igrzyska do Stanów Zjednoczonych. Nie wiem, czy pan to pamięta, pan jest młody człowiek, ale z historii pan pewnie wie, bo sportem się pan interesuje. I wtedy można było zbojkotować. Natomiast teraz, no, jeśli się mówi o bojkocie Mistrzostw Świata w piłce nożnej, no to się mówi, że to sport nie można mieszać z polityką. Więc Rosjanom wolno mieszać sport z polityką, a resztę świata nie wolno. I tu się z Jankiem Tomaszewskim nie zgadzam, bo jeśli trzeba zrobić protest, to trzeba w każdej dziedzinie gospodarczej, społecznej, politycznej, i również sportowej. Jeśli oni w taki sposób zachowują się praktycznie w środku Europy, myślę o Rosjanach, to Europa również powinna w sposób odpowiedni zareagować. A znajdą się chętni, którzy te Mistrzostwa Świata wezmą i szybko zrobią. Nawet i my byśmy chyba potrafili to przeprowadzić.
Już infrastrukturę już mamy.
Mają taką Dokładnie tak, mamy hotele, mamy infrastrukturę, drogi do... To będzie 2018 bodajże.
Mhm.
Drogi do 2018 też już może te główne pobudujemy, więc damy sobie z tym radę.
Ale oprócz tego, że się uszczupla klub, to też są powroty. Pan Jacek Kurski, współpraca teraz z panami Ziobro i Gowinem.
No, powiem panu, że sam byłem tym zaskoczony bardzo mocno, jeśli chodzi przede wszystkim o Jacka Kurskiego, bo pan Ziobro, no powiedzmy, jest szefem tego ugrupowania i on tam rozważał to wszystko, natomiast Jacek Kurski powiedział, że idzie na roczny urlop polityczny. No to trwał to miesiąc czasu ten urlop i pojawił się na dwóch takich naszych spotkaniach, dużych spotkaniach w Warszawie. No, powiem tak, został przyjęty No może to nie było euforia, no ale został przyjęty trochę jako syn marnotrawny. No może tak to potraktujmy, ale co będzie dalej się działo
Ale sondaże idą w górę w momencie, kiedy Prawo i Sprawiedliwość podpisało współpracę z panami Ziobro i Gowinem.
z panem Ziobro i Gowinem? Tak, to prawda, te sondaże są bardzo...
Już niektóre pokazują nawet 10 punktów procentowych nad Platformą Obywatelską.
One są bardzo pozytywne, my się z tego cieszymy, aczkolwiek zawsze z ostrożnością tego trzeba podchodzić do tych i niskich, i do tych wysokich, ale to jest dobry prognostyk. To znaczy, że jeśli to się powtórzy jeszcze jesienią, to znaczy, że społeczeństwo jest trochę zmęczone już obecną koalicją rządzącą. Nie wspominaliśmy tu jeszcze o aferze podsłuchowej. Nie chcę już tego męczyć, bo państwo pewnie gdzieś tam w publikatorach czytacie lub słyszycie. No więc wydaje mi się, że to wszystko nakłada się na to, że społeczeństwo jest trochę zmęczone już tą koalicją rządzącą, ale miesiąc jeszcze urlopu przed państwem, odpoczynku. Ci, którzy nie byli na urlopie, to prawdopodobnie czekają, że ta pogoda, która jest, utrzyma się długo i myślę, że na temat polityki chyba by było na dzisiaj, panie redaktorze, dość.
Dwie wielkie imprezy nas czekają siatkarskie. Stare Jabłonki już tuż, tuż, a później Mistrzostwa Świata w piłkę siatkową w naszym kraju.
Tak jest. Mam nadzieję być i tu, i tu. Mam nadzieję też być na Stadionie Narodowym, gdzie będzie ponad 60 tysięcy ludzi. Będzie ten wielki mecz. Pewnie 3/4 ludzi będzie musiało oglądać to na telebimach, bo będzie z górnych półek. Pan był też na tym stadionie, to wie pan, że ta widoczność jest taka, że to są takie małe mrówki po boisku biegają, jak się jest na samej górze. Nie?
Na boisku piłkarskim, a nie mówiąc już o mniejszym już siatkarskie, to już w ogóle.
Piłkarskim, nie mówiąc o siatkarskim. Ale to będzie wydarzenie i wydaje mi się, no rzeczywiście, które przyciągnie nas do telewizorów i do hal, a jak również do Starych Jabłonek. No cykliczna impreza. Się cieszę, że pan Andrzej Dowgiało i Tomasz Dowgiało pomimo różnych trudności w dalszym ciągu tą imprezę podtrzymują, oby ona była u nas stale, bo myśmy się do tego, nie tylko myśmy się przyzwyczaili jako kibice, ale przede wszystkim zawodnicy sobie chwalą tutaj pobyt. A nasza para gra coraz lepiej,
Fijałek, Prudel. Mhm.
Fijałek Prudel, więc może w końcu po raz pierwszy po iluś tam latach staną na najwyższym podium Polacy w Starych Jabłonkach.
No, leją najlepszych na świecie.
Leją najlepszych, to prawda.
Oby tylko trafili z formą.
Dokładnie tak.
Pięknie dziękuję panu za wizytę. Moim państwa gościem był pan Zbigniew Babalski, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję pięknie i do usłyszenia.
Dziękuję panu, dziękuję państwu, miłego wypoczynku.